Dzień dobry, witam z Garden kuRaż. Dziś niedziela, ostatni dzień weekendu, więc pora naładować akumulatory. We wczoraj były ptaszki, które nie chciały jeść, a dzisiaj będą kwiatki, które mają się do nas ładnie uśmiechać. Zaczynamy! Wczoraj normalnie musiałem wieczorem jeszcze podlać ogród, bo było tak sucho. Ta róża, myślałem, że ona mi klapła, że już przekwitła. Mówię, co jest, jeden, dwa dni już róża przekwita. A gdzie ona miała sucho, była podwiędła. Także wszędzie wczoraj żeśmy z wnusią podlali, nawet przy tym oczku te żółte kwiatuszki też były takie kiepskie. No pokażemy sobie. Nawet te żółte kwiaty mi były podwiędłe przy wodzie. No. Tak teraz jeździłem sobie, świętowałem, a ogród zaniedbałem. Ale przejdziemy się tak troszeczkę, wezmę kamerę w rękę i popatrzymy. W końcu jak spacer, to spacer. Te niecierpki, no tak mi to wszystko było padnięte. One by potrzebowały trochę jeszcze tutaj już pracy, bo widać przerastają tutaj ten milin amerykański, ten to jest wszędobylski. Jeśli ktoś się zdecyduje na milin amerykański, to niech uważa, bo będzie go miał wszędzie. Wszędzie będzie. No, a taka piękna róża, a ona by mi normalnie, o, ptaki na nią narobiły. Co za łajdusy jedne. Który to był? A ma tu jeszcze pąki. A zazwyczaj te lata do przodu, co były, do tyłu, przepraszam, co były, no to ona kwitła tylko jednym kwiatem zawsze, a teraz będzie miała więcej, być może dojrzała i tak jej będzie, tak jej tutaj teraz jest dobrze. Praktycznie cały czas na słońcu. Woda pięknie zieloniutka, no super. No i te kwiaty to są normalnie te żółte. No, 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 no piękna to jest roślinka. Hmm? Ciekawe, czy mi zakwitnie i jaki kolor jest tego hibiskusa. Na trzy hibiskusy w tamtym roku, co kupiłem, no to dwa mają, dwa przezimowały, a jeden niestety nie. Kończy się już ten klematisik. To Solidarność czy, czy coś takiego ten. A ten klematis Midori, jak mówiłem, ja nie wiem, czy ja go sam sobie nie załatwiłem. On miał, o właśnie zaczęły pąki zasychać. Przecież gdyby było jakieś coś innego, chyba że jest jakaś choroba, no to, to by liście tak samo więdły. A tutaj zaszło od pąków, może ja go nie podlałem. No też się zdarza, że taki ogrodnik jak Romanek nie podlał, ale dobrze, że, że jest tutaj ta piękna pelargonia.
Daje tego akcentu takiego i ten, ten, o, i ten śpioszek, którego dostałem od synka. No. Jak pomalowałem te dziady tutaj, tego jednego dziada i drugiego dziada, to się fajnie prezentują. Powinien jeszcze zakwitnąć mi tutaj ten, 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 no, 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 jak to się nazywa? No właśnie, właśnie tak. Też kupiłem go bardzo wcześnie, mówię, bo on mi zdąży uróść, ale te zimna, które były, to doprowadziły do tego, że widzę, ma dość dużo odrostów, ale kwitnął dopiero będzie może za tydzień albo dwa. Funkia, jak ładnie kwitnie. A pokażę jeszcze inną funkię. Naprawdę to jest, ta funkia to jest bombowa. Przeniosłem się tak błyskawicznie tutaj, ale ta to ma liście. O, nie pokażę tej ręki, bo ta ręka jest pocięta. O, w porównaniu z dłonią to jest normalnie niesamowicie wielka. Pięknie. No i ten klematis, te Coco Lavers. Coco Lavers, żeby nie było. Jest zapisane. No pięknie, do samej od dołu do góry aż kwitnie. Hmm, to jak jest więcej tego ciepła, no i dostały wczoraj tej wody, to od razu to wszystko tak aż żyje mocno. No. A nawet zaczęły, widzę, jabłka opadać. No ten rozchodnik też, myślę, że on tutaj to będzie super wyglądał. Naprawdę będzie ładnie wyglądał. Przekwita już y, szałwia, ale za to proszę zobaczyć, klematisik Justa i Mandżurika. Zaczynamy. O, z tego muszę jeszcze shorta nakręcić, a wczoraj nie mogłem, bo koszone było. Oj, ta mandżurika jak ładnie pachnie. Kuchnia, kuchnia, jakiż to jest bajerek, taki kwiatuszek. Wiecie, ja mogę codziennie chodzić tutaj, codziennie filmować i nawet jak sam sobie to oglądam, no to jest takie w sercu, normalnie latają motyle. Jabłuszka, co wnuczka wczoraj mówiła, że tu pomidorki <laughs> rosną z dachu, jak żeśmy oglądali. O, przyciąłem troszeczkę z drugiej strony te mini kiwi, bo tak zobaczyłem, że one tak, tak by nie było pozapylane, było mało kwiatków i nie będzie za wiele owoców. Ale zobaczymy, jak na nich zakwitną te klematisy. Tu jest klematis właśnie yy, Etoile Violet, ale zakwitnął klematisik. Zaraz pokażę jego nazwę, bo ja to mogę nie umieć czytać. No takie bardzo ciekawe kwiatuszki ma. W środku się takim bielą takim pasem. No pięknie.
Tu na tym winogronie. Właśnie miałem takie marzenie, żeby sobie obsadzić też właśnie te rośliny pnące innymi kwitnącymi pnączami. A ten nazywa się Fairy Dust. Może to dobrze czytam, a może źle, ale kwiatuszki ma właśnie takie, takie eleganckie. No. Przekwitły już tutaj kwiatuszki, ale będą miały piękne takie złote kotki. Piękne. Lit Mermaid. Piękniutki, taki różowiutki. O, i pszczółka na klematisku. No proszę, jak ładnie sobie zajada. Bardzo fajnie. No i jeszcze raz pokażę Lecha Kaczyńskiego. No to jest też piękny ten kwiatuszek. Piękny. I rozkwitnął się ten, ale jak on się może nazywać? On się może nazywać... Czekajcie, czekajcie, ja tu odkryję sobie, będę go pokazywał, o, odkryję sobie, o, ten będzie, no, ależ go odkryłem. Solidarność. No, jest to Solidarność. <laughs> Dziwne. Takimi inne niż Solidarność. Ale klematisy mają to do siebie, że one są bardzo zmienne w kolorze. Różna pora może na to wpłynąć już nie dnia, ale temperatura, ziemia. Ale koło Kaczyńskiego prezentuje się Solidarność, niczego sobie. Kruk, też pierścień do pomalowania, bo już się mało złoci, nie? I co? Ale co się? Są się tutaj te, te, te korale, o, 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 te korale to tutaj wyglądają pięknie. Z zewnątrz już tego drzewa nie widać tak tych czereśni, bo liście są, ale od spodu fajnie. Jedziemy teraz za trochę na targowisko z wnuczką, więc nie bardzo mogę sobie ich teraz pojeść, bo żeby czasami jakiejś rewolucji nie było. Ale jak się fajnie rozkwitają już nagietki. Uwielbiam ten kwiatek. Jak pamiętam z dzieciństwa, to na ogródku mojej mamy zawsze były nagietki. To jest taki jedyny kwiat, który jestem pewny, że, że rosły. Bo inne to może wyobraźnia podziałać. Może to niekoniecznie być prawda, że takie rosły, ale czarna porzeczka i nagietki były na pewno. Słonecznica się pięknie już rozwija, coraz bardziej się do nas uśmiecha.
Maki zerwałem już tutaj z tej, tak jak w ostatnim filmiku kręciłem, to że z tej dróżki przed murkiem wziąłem wszystko, powyrywałem. Ale i tak tych maków jeszcze tutaj, proszę, ile ich tu jeszcze jest. No, tu to porządek muszę zrobić, no to tak naprawdę taki prawdziwy porządek. No ale jak to, jak mam wziąć, powyrywać, skoro to tak pięknie jeszcze kwitnie i ty, tyle pszczółek i różnych owadów tutaj jest. Hmm. <laughs> Wczoraj dostały wody, to dopiero to wszystko tak ruszyło. O ile tu różnych robaków. O patrzcie, i jeden maczek jest taki różowy. Wow, wszystkie czerwone, a ten jest różowy. Hy. Ja cię, jaki ładny. Ale cudowny. Zakwitnął mi już tutaj, widzę ten mały klematysik Ashwa. Ale będzie też tutaj fajnie wyglądał na tym płocie. Hmm? Żonie to się nie podoba bardzo taki ogród. Mówi, że to jest taki chaotyczny, taki, że tutaj niczego nie widać. No pewnie, że niczego. Hebzi nie ma, ale za to co trochę jest jakiś akcencik. Teraz róża, tu gdzieś kawałek ostróżki, haberek, za trochę rudbekia zakwitnie, już się pojawiają yy, kosmosy. No przecież to, to będzie, będzie to klasiko. O, lilie przecież mają pąki. No nie będzie już teraz tyle lilii, co było kiedyś, jak tu był zrobiony ten liliowy kącik taki. No ale to można obejrzeć na starszych filmikach, a tu podziwiać teraz te uroki czerwcowe. W czerwcu są co? Maki i chabry. A z daleka jak pięknie się tam prezentuje mi ta róża Tekla i Beautiful Bright Cindy Clematis. Porasta pięknie coraz bardziej klematisami już ta brzoza. Wszędzie między liśćmi, wszędzie między liśćmi są, kurcze, piękne pąki tego klematisa. Wejdę sobie troszeczkę tu do środeczka, o, pokazać. Niby to jest bałagan. No i ma kobieta pewnie rację, no ale jak ja kocham taki bałagan, taki busz. Pięknie, tu kolejne te klematisiki i te i pszczółki. Miss Butter, Butterfly, czy takie jakieś tam, o. Tego tam posadziłem klematisa, tam jest prezydent, yy, prezydent, yy, jakiś Polonia Restituta. To wszystko, podpory są za małe i to się przegina, przegina, ale, ale będzie fajnie, będzie fajnie. Taki bałagan ma być. Nic. Ładnie się rozwija, tak samo pilujus zaczyna kwitnąć.
Ładnie. Blue Cotylion, jeszcze kilka płatków. Tam ładnie też jest, no, no jaki to jest ten kwiatek? No powiedzcie mi, no podpowiedzcie mi, bo zapomniałem. Nelly Moser. Też pszczółka jeszcze go atakuje. A tu te końcówki, co zaatakowały tam szyca. No już ją pozabijałem. To już jest w większości martwych. Ta musi, musi odbić troszeczkę ta jabłonka. No szkoda, że mi to tak, że tak ją zaniedbałem. Albo po prostu no taki czas. Widzicie, czereśnie w tamtym roku nie było. Dwa lata temu było robali w pierot, za przeproszeniem, a teraz nie ma żadnego robaka. Być może dlatego, że w tamtym roku nie było co jeść i one się nie rozwinęły. No jakaś przyczyna tego musi być, ale na żadnej czereśni, a mam ich siedem, nie ma, nie ma robaków. Przejdźmy jeszcze raz tu koło tego ślicznego mojego Clematisa Justa. Ależ jestem dumny z tego koloru, jak ja uwielbiam ten kolor. A moja wnuczka Lilka by powiedziała, że jej mama też. <laughs> No. Tak, ja to jest ten mój mały szkrab. O, jeszcze tu nie pokazywałem, pokazując tą hostę, że ona też tu ładnie kwitnie. A za trochę rozwiną się tutaj lilie. To są lilie, które sadziłem w grudniu chyba dwa lata temu. I one se kwitną, żyją i kwitną. Przejdziemy tu do Polonii Restituta. Tu jest taki piękny cień teraz i ta Polonia Restituta, która się tak rozwija. Widać, że ma takie nierozwinięte mocno jeszcze te, te płatki, ale będzie ich dużo. Pięknie będzie tu. Tak, jak se tak patrzę. O, cacuśnie. Tu jest punkt ujęcia wody. To tak zabudowany sobie teraz jest. I klematis Rapsodia i Romantika. Z tej strony nawet tego klematisa nie widać, bo tu nikt nie chodzi. Bo to do tej wody nikt nie chodzi. A tu jest taki piękny cień, że normalnie wszędzie, gdzie by, gdzie by nie spojrzał, to dookoła kwiaty. Następne kwiatuszki. Tu klematis właśnie na tej brzozie. O, pod słońce. Spójrzmy teraz na słońce. No, no nie no. Żeś żona nawyzywa na mnie, że ja to tylko kręcę i sobie podziwiam, nie? Reżyser kina akcji, który podziwia sam swoje dzieła. Ale to nic, po to to robimy, żeby się właśnie cieszyć. Cieszyć się, obracam się tak właśnie w tym kąciku tutaj dookoła. Tu jak się schowam, to mam widok na wszystko, a mnie nie widzi nikt.
Przy huśtawce też się rozwija któryś tam Polish Spirit albo Etoile Violet. Już zaczyna się rozwijać. Nie no, romantika wszędobylska. O, ten kącik tutaj z wodą, co zrobiłem, żeby sobie nalewać, no przecież tego to tutaj jest tak zabudowane, zarośnięte, że wcale to nie wygląda teraz oryginalnie. Miętę cały czas obrywam. I co tu będzie? Piękny maczek widzę jakiś zakwitnie, ale będzie taki fajny, równy. I jeszcze to jest, jak to się nazywa? Werbena patagońska, widzę, że tutaj tak? Powysiewała mi się ta werbena. Jak w tamtym roku, chyba to jak kupowałem, to dość drogo płaciłem za sadzonki, ale przyszły. I rośnie, teraz się sama rozsiewa. O, piękny kosmos. No to, to chyba się nazywa ostróżka. No myślę, że to jest ostróżka, że się nie mylę, ale najwyżej kogoś w błąd wprowadzę. Tych filmów nie oglądają ludzie nieznający się. Tu dowiedziałem się, że ta roślina to jest też czosnek ozdobny. No jeszcze nie jest wybarwiony, ale patrzcie, jaki on wielki urósł tutaj. No potężny urósł. Te liście jak ładnie wyglądają od tego cie, yy, ciemiernik? Tak, ciemiernika, bo to nie cierpek z ciemiernikiem, tak, liście ciemiernika. Ładnie wyglądają, zaś pierwsza roślina, która kwitnie praktycznie tutaj u mnie przez całą zimę. Się zima zaczyna, śniegi, których nie ma teraz, no to zaczyna kwitnąć ciemiernik. Tu Clematis Cassandra. Przesadzany w tamtym roku był, w tym roku także cały czas go przesadzam. Tutaj Boże drzewko kola, jakaś tam artemisia to jest z łacińskiej nazwy, ale o zapachu i smaku coli. Dorzucając gałązkę tej do wody z cytryną, no to mamy tak orzeźwiający napój jak talala. Tu kolejny hibiskus i ten ma chyba dobre miejsce tutaj, bo ma kilka, będzie miał kilka kwiatów, widzę. I też werbena patagońska powysiewana, gdzieniegdzie jeszcze lilie i tak fajnie znowu te klematisy. Wszędzie klematisy. Ja cię sunę, ja cię gwiżdżę, normalnie klematisowy ogród, ale mam ich chyba około siedemdziesiąt, ciągle gubię rachubę. Niektóre się powtarzają. O, paputek, tak jak wczoraj. Jesteś sobie, paputku, a zaśpiewasz nam coś? Czy nie? Czy ty siedzisz ciągle w tym samym miejscu? Ja ci muszę tu dać jakiegoś kurdupla. Jednak muszę ci dać jakiegoś młodego choćby, może będziecie się kolegowali.
Nie? No. Na tą ławkę musimy kupić sobie z żoną taką poduszkę jedną dłuższą, żeby można było siedzieć. Tak mi się tutaj ta ławka nie podobała, jakby nie było tu tego miejsca na nią, ale ostatecznie ten kącik taki wyszedł nawet całkiem nieźle. Także z tym lustrem, a jak jeszcze zakwitnie ta, ta hortensja i tak automatycznie stało się to taką barierą jakby do podtrzymywania tych gałęzi. Tu jeszcze na tych słupkach najwyżej, najwyżej zrobię z drutu takie, takie coś, żeby ona się nie przeginała. Ale póki co wygląda ok. No i popatrzcie na tego Clematisa Danuta. Czy to nie jest coś pięknego? No to jest coś wspaniałego. Nie wiem na, na cześć jakiej kobiety pan Szczepan Marczyński nazwał tego kwiata, ale to musiała być piękna kobieta, skoro dał taki kwiat nosi jej imię. Jeszcze zdziebko i się rozwiną te hortensje. Ta jest fajna, bo ona jest ozdobna z tych samych łodyg teraz, że ma te młode łodygi, są takie ładne czerwone, a później kwiatki też z takim właśnie czerwonawym, bordowym odcieniem. O, paputek, ten się pojawił, a samiczka chyba najprawdopodobniej siedzi na jajkach. Szkoda mi go trochę było, bo on po tym ataku kuny miał uszkodzone skrzydło, także w dużej wolierze to by sobie nie umiał polatać, a tutaj może po tej siatce troszeczkę chodzić. A piękna panna młoda, Beautiful Bride, no bieli się cudownie. O? Wolierę dzisiaj omijamy, w ogóle nie będziemy oglądali woliery, bo ptaki były wczoraj i jeszcze zrobiły mnie w konia. Proszę, ta pelargonia robi w konia, <laughs> tak. Pelargonia i róża Tekla. Tekla to nie jest nazwa gatunkowa, tylko to jest nazwa własna tej, tego dokładnie egzemplarza. Tekla z taką piękną twarzą i takimi wyrazistymi oczami zielonymi. I gdyby można było poprosić o pozwolenie, to, to bardzo bym chciał przejść na drugą stronę. Wow. Szum wody, delikatne ćwierkanie ptaszków. Ten ogród filmowany codziennie, ale on codziennie jest inny.
I wychodzimy na ogród zachodni. Wychodzimy. I znów zaczynamy od klematisów. Polonia restituta. Piękne to te bordowe i te fioletowe klematisy Rapsodia. No nie, no to ci powiem, na tej czereśni kiedyś miałem fasolę, dlatego zrobiłem tutaj tą kratkę. Kratka jest zrobiona z takich drutów do szalunku. Także w każdym mogłem ładnie obciąć, wmontować ją tutaj i najpierw rosła fasola. Mówię, bo nie będę marnował miejsca. A później pomyślałem sobie, że mogę nasadzić klematisów. No ładnie. I tu klematis Ashwa, to ten co z przodu tam na tym płotku jest. Polonia restituta i znów Rapsodia. Także, a za trochę zakwitnie hortensja. Także siedząc sobie tu teraz na tym kąciku mojej żony, który jej tak ładnie przygotowałem ten stolik, mogę sobie pięknie patrzeć na ogródek, lilie, czereśnie. Piękne te klematisy, w oddali kurki i papuszki, trochę bałaganu. Z kolei znów piękna czereśnia. Wow, jakie to ma też te owoce. Ale trzymamy ją tak, nie wiem czemu wnuczka jej jeszcze nie objada. To dla niej jest zostawione, ale jak dojrzewa sobie, to niech sobie dojrzewa. I, i oczko z tym żurawiem. Żurawiem nie, przepraszam, to jest czapla. Kiedyś dostałem ją chyba na spółę od żony i kolegi. Się mi ściepli do tego ogródka. To w którychś tam pierwszych filmikach jeszcze to jest pokazane, jak ja się z niej cieszę. W ogóle zupełnie inaczej to wszystko wyglądało tutaj. Nie było tu skalniaka, tylko tu kiedyś było wykopane oczko. Takie dość duże, że one łączyło się prawie z tamtym kręgiem. Były tutaj rybki, żółw, no ale tak później rybki coś wyjadło, żółwie sobie uciekły. Później zrobiłem, tu była taka piękna wędzarnia zrobiona. Wędziłem tutaj ryby, króliki, kurczaki, normalnie kiełbasy. Od tego został jeszcze o ten kamień. Jest tam, tam, tam była dziura taka, co rura wychodziła. Ale powiem wam, podnieść ten dekiel z tej beczki takiej, to było masakra. Dlatego musiałem zacząć ćwiczyć, bo ja tu wszystko, co mam, to jest ciężkie. No gdzie te kamienie? Patrzcie, te wszystkie kamienie, które tutaj są, to one zostały tak, te wielkie byki, to wszystko zostało wykopane tu z tego ogrodu. Tu ta ziemia rodziła mi najpierw takie kamienie, dzięki temu mam piękny tutaj teraz skalniak. No jak ktoś powie, że ten skalniak nie jest piękny, to normalnie wyzywam go na ubitą ziemię. O.
Ten klematisik Polones, on powinien być chyba trochę więcej słońca mieć. Tak mi się wydaje. No ale skoro jest tutaj, to tak już zostanie. No tak, jak żonka sobie tutaj tato zadbała pięknie te ciemierniki i róże. Niecierpki, niecierpki, niecierpki. Przekwitnął już pięknie y, Hot Kisses, gorący pocałunek. Ale tam dalej na motylim kąciku Polonia Restituta, Rapsodia. O, tam pewnie z drugiej strony to dość ładnie wygląda. Także ten kącik to jest też tutaj bardzo taki fajny. Kupiliśmy ten parasol i nikt go nie rozsłania. Bo jak jest wiatr, to to za bardzo lata. Jak jest deszcz mały, to i tak ten klon, przecież to tu jest, to jest potęga, ten klon, no to on tu wszystko zasłania, nie? A jak będzie teraz na polu kukurydza, to będzie dopiero tutaj frajda. Ta jabłonka, którą tak, tak chcę takim, takim szpalerze prowadzić tylko, żeby nie przechodziła tam panu Pawłowi za płot, to będzie też ładnie wyglądała. Pięknie. Tu parę tych czereśni żółtych. Niech one wreszcie dojrzeją mi te żółte czereśnie, żebym ja skosztował. Bo tych to już normalnie będzie tyle, <laughs> że no kto to, to przecież nikt tego nie oberwie. No a nie ma robaków, to i nie ma szpaków. Wejdę sobie jeszcze tylko na moment na ogródek. Znów będziemy omijać te, te cudowne, tą cudowną czereśnię klematisową. Tak? Jeszcze, ale nie, no to to jest normalnie piękność, poezja. O, z ogródka to to widać też tak, nie? <laughs> Właśnie takie efekty chciałem uzyskiwać. Ogród ma być dziki. Może i żonie się podobają czyściutki trawnik bez stokrotek, a ja lubię stokrotki, lubię jak kwitną mlecze. Bratków, proszę, te bratki, jeszcze to, to trzeba pokazać. Bratki, które rosły u żony na balkonie, w tym słońcu takim, dbałem o nie, podlewałem, to jest prawda, jak jej nie było, ale teraz jak je tu przesadziła, no to przecież tyle bratków, a one pod, w tym półcieniu taki pod czereśnią mogą się wysiewać. A ja też mam, żeby dołożyć sobie do sałatek, ptaszkom do sałatek. Uwielbiam takie dania, gdzie jest dużo zieleniny i właśnie przyozdobione są kwiat, płatkami jadalnych kwiatów. Pomidorki. Rano musiałem jeszcze podlać, bo wczoraj zapomniałem trochę podlać. Tutaj wnuczka działała mi, bo bardzo działała, wszystko podlewała, wszystkie kwiaty, no ale na ogródek mi biedactwo nie doszło. No te pomidorki naprawdę super. Sam się, same się wysiały, to są jakieś tam koktajlowe, chyba.
I będą klasa. O, o i nawet, nawet hebzie mi tutaj takie ładne rośnie. No, jakieś prosa, coś tam powysypywane, bo to jak na ogrodzie, czym się karmi, to później to rośnie na ogrodzie. Wszystko pójdzie dla ptaków, kurek i kurczaków. Jeszcze raz na jarmuże. Tu też mam te Boże drzewko, o, z bliska je mogę pokazać. Naprawdę to jak się ruszy, jak ten, to pachnie jak kola. Jest to roślina wieloletnia, można przyciąć tam na dziesięć centymetrów, zaś odrośnie. Oregano, to też dla ptaków. O, teraz mi pachnie wszystko kolą. No i winogrona. Ciekawe, czy w tym roku dojrzeją, bo w ubiegłym roku nie udało się, udało się właśnie, że dojrzały. Pomimo że na początku wszystko zmarzło, to winogrona odbiły. Tylko tu mi nigdy nie dojrzewało. Dopiero pierwszy raz w ubiegłym roku. Jeszcze spójrzmy na drzewko papierówka, która też była moim marzeniem, bo to była jabłonka z dzieciństwa. Nie rosła co prawda na naszym ogrodzie, ale ja wychowany w czasach komuny yy, plądrowałem ogrody sąsiadów. Tak, tak to kiedyś było. I to było normalne, że rozciągnięte swetry <laughs> były, bo się za kabzę ładowało pełno gruszek, jabłuszek i innych rzeczy. A teraz to wiecie co, dostałem klapsa w tyłek. Nie za to, że się przyznaję, tylko przyszła moja księżniczka. I teraz wyjeżdżamy, wyjeżdżamy na targ, tak? No, skoro Lilka powiedziała, że jest ok, to najprawdopodobniej jest. Nie będziemy mówić, że poczekamy sobie teraz na babcię, aż przyjdzie, bo oczywiście babcia już jest za nami i tak by mnie sypła, i tak by mnie wsykła. Także na ogrodzie pokazałem już wszystko, co chciałem, pochwaliłem się. Jeszcze raz pochwalę się tylko najgrzeczniejszą wnuczką na świecie i największym donosicielem. A w ogóle w Garden kuRaż to jest wszystko ok. Zapraszam do oglądania moich filmików następnych, które kiedyś jeszcze na pewno nakręcę. Pa!